Odkryliśmy nowy sekret tego domku na drzewie.
Niedawno go zobaczyłam i ja wtedy o tym nie wiedziałam, ale nie wiem, jak mogłam o tym nie wiedzieć.
My jesteśmy takie debile, tu nawet
Widać to z daleka, to nie jest ani trochę ukryte, a my to przeoczyliśmy.
wchodzimy do domu.
I spójrzcie, normalnie byśmy szli do góry, ale...
Tutaj. I tutaj.
Ale teraz pójdziemy piętro, bo które jest na dole. Jest ono centralnie obok kanapy.
Oczy. Tu jest kuchnia. I tu.
Wszyscy na pewno o tym wiedzieli, ale po prostu my jesteśmy takie debile, że nie wiedzieliśmy.
Ja tu sobie ostatnio stałem, stałem, myłem ręce a... i nie widziałem tych schodów. My jesteśmy takie debile.
Tutaj mamy łóżko i jeszcze mamy taki mały, fajny pokoik, co mi się mega podoba, gdzie mamy dwie pralki i odkurzacz. Taki kącik do sprzątania, mega fajny.
No.
Ja już go dawno widziałem.
Tymonka nie miało być na tym filmiku, ale się wtrącił, więc się przywitaj.
Hej, widzowie. Pa.
Pa!
Pa!